Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj muszę podzielić się takimi dosyć przykrymi informacjami, ale nadziei i optymizmu chrześcijańskiego na pewno nie stracimy. Myślę o przygotowanym tym proteście kobiet, strajku kobiet, międzynarodowym strajku kobiet, gdzie kobiety nie tylko polskie będą domagać się realizacji swoich wydumanych praw, bo akurat znamy dobrze sytuację w Polsce, sytuacja polskich kobiet jest dobra, a mówienie o prawie do aborcji jest, mówiąc najdelikatniej, wielkim nieporozumieniem. Bo trzeba nam cierpliwie, kulturalnie przypominać, że nikt nie ma prawa zabijania drugiego niewinnego, bezbronnego człowieka. Nikt, także matka nie ma prawa zabijania swojego własnego, nienarodzonego dziecka. I to jest rzecz oczywista, o której nawet w największych emocjach politycznych, społecznych nie można zapominać. Jeszcze raz zwracam się z gorącym, serdecznym apelem, przypomnieniem. Nie ma prawa żaden człowiek zabijać drugiego, absolutnie niewinnego człowieka, nienarodzonego dziecka. Obojętnie, czy to jest mężczyzna, czy kobieta. Musimy bardzo mocno tą sprawę podnosić. Kiedy słyszymy w tych czarnych marszach hasło moje ciało, moja sprawa, no to nie wiadomo, jak wielką niewiedzą czy wielkim cynizmem mamy do czynienia. Medycyna, biologia, od dawna stwierdziła to, co dla ludzi myślących jest oczywistością bez żadnych dociekań naukowych. Nienarodzone dziecko nigdy nie jest częścią organizmu matki. Od samego początku zaistnienia jest odrębnym, innym człowiekiem, dzieckiem tej matki, ale innym, odrębnym bytem biologicznym. To trzeba mocno akcentować. My musimy spokojnie, bez żadnych jakichś złośliwości, nie daj Boże, tłumaczyć tym kobietom, które bardzo pobłądziły, że kobieta, matka nienarodzonego dziecka, kobieta w ciąży nie stoi przed dylematem być matką czy nie być matką, jak piszą lewicowe, liberalne gazety. Kobieta w ciąży już jest matką. Jest matką nienarodzonego dziecka. I ona stoi przed niekiedy dramatycznym wyborem, czy być matką żyjącego, urodzonego dziecka, czy być matką zabitego przez siebie poprzez aborcję dziecka. To macierzyństwo jej zadecydowało się, zaistniało w momencie poczęcia. To trzeba bez przerwy powtarzać. Hasło bardzo chwytliwe, ratujmy kobiety. Oczywiście, oczywiście, ja powiem wszystkie kobiety. Ratujmy kobiety te, które się narodziły, gdyby im groziło jakieś niebezpieczeństwo, I ratujmy kobiety nienarodzone. Ja miałem wiele spotkań z feministkami w różnych sytuacjach i prosiłem ich o wyjaśnienie. Jak panie tego nie możecie zrozumieć, że domagając się aborcji, swobody aborcji, domagacie się prawa bezkarności zabijania nienarodzonych kobiet, nienarodzonych dziewczynek? Gdzie tu logika, gdzie rozsądek? Bo płeć dziecka, płeć człowieka decyduje się w momencie poczęcia. I od samego poczęcia jestem albo mężczyzną, albo kobietą. I domagając, jeszcze raz podkreślę, bezkarności, swobody tak zwanej aborcji, de facto domagamy się bezkarności, możliwości zabijania nienarodzonych kobiet. To trzeba podkreślać. To, co mówiłem już, ratujmy wolność kobiet. Nie ma wolności zabijania. I nikt nie może żadnemu człowiekowi udzielić prawa zabijania drugiego niewinnego człowieka, dodajmy absolutnie niewinnego człowieka, jakim jest poczęte nienarodzone dziecko. I proszę Państwa, jeszcze druga sprawa bardzo bolesna, bo słyszymy, że jest już projekt ustawy, który ma wprowadzić legalizację pigułki EllaOne z tym ograniczeniem, że to ma być już specyfik na receptę. Absolutnie nie godzimy się na takie rozwiązanie. Pigułka EllaOne nie jest środkiem antykoncepcyjnym, bo jest także środkiem wczesnoporonnym, niszczącym poczętą istotę ludzką. Pigułka EllaOne została w Polsce wprowadzona za czasów rządu PO drogą kłamstwa, bo mówiono w Ministerstwie Zdrowia, że musimy ją wprowadzić, bo tak zdecydowała Unia Europejska. Nie, Unia Europejska nic nam nie narzucała. Wprowadzenie EllaOne to była własna decyzja rządu PO, konkretnie ministra Arłukowicza. Pigułka EllaOne ma powiązania ze zbrodniczym koncernem IG Farben Industrie, producentem cyklonu B. Oczywiście historyczne powiązania poprzez firmę przejściową, firmę Hoechst. Jak tragiczna to sytuacja, bolesna to sytuacja. Ja mam jakąś nadzieję, że może nasi parlamentarzyści opamiętają się i wprowadzą zakaz, całkowity zakaz sprzedaży tego niszczącego życie specyfiku EllaOne, bo przecież nie może być tak w Polsce, żeby po iluś dziesięcioleciach znowu produkty rodem ze zbrodniczej firmy IG Farben zabijały polskie nienarodzone dzieci. Proszę o modlitwę w intencji parlamentarzystów, dziennikarzy, żeby wierni prawdzie chronili życie każdego poczętego dziecka. Szczęść Boże.